Gdzie?
No, na YouTubie.
Co?
No zamknij pizdę.
Co?
No ci no weź.
Jak?
No bo to się nie robi fajne, jak ty cały czas tak mówisz.
Gdzie? Co?
No przestań.
Co ty mówisz?
<clears throat>
Jak?
Gdzie lecimy?
Hmm?
Gdzie lecimy?
Weź bliżej mikrofon.
Gdzie lecimy?
Bliżej mikrofon!
Gdzie lecimy?
Ledwo cię słyszę. Bliżej mikrofon.
Gdzie lecimy?
Bliżej mikrofon.
Tu jest Maniek, Maniek, chodź na Mańka.
Gdzie ty lecisz?
No na Mańka.
Ja się randomowa lokalizacja. Bliżej mikrofon, to cię będę słyszał.
Ja kończę.
Ja cię nie rozumiem. Bliżej mikrofon.
Pewnie. Pewnie mnie nie rozumiesz.
Bliżej mikrofon.
Mhm.
Halo. Halo?
No halo.
No halo?
No halo.
No bliżej mikrofon.
No co?
Bliżej mikrofon.
No co?
Halo. Bliżej mikrofon.
No halo. No halo!
Blisko! Czekaj.
Halo.
Wydrzyj się, wydrzyj się.
Halo!
Halo.
No,
Jakby jak się drzesz, to cię słychać bardziej, ale musisz się wydrzeć tak full.
no mnie dobrze słychać, nie będę się wydzierał.
Ja cię nie słyszę, nie?
Gardło mnie boli.
Ja cię ledwo słyszę. Tu zleć, bo ja nie dolecę.
Boli cię coś.
Czekaj. Czekaj chwilę, czekaj chwilę za, za tego, wyciszę i odciszę. Dobra. Halo?
No halo.
O! W końcu, bo cię nie słyszałem w ogóle.
Ej, Maniek, Maniek, Maniek tu jest!
O, co? A, Maniek.
Maniek tu jest! Ała, Maniek mnie zabije!
Dobra. Co?
Maniek!
Dobra, jak ciebie... No ja mówiłem, żebyś tu zleciał.
Maniek!
Maniek! Jadę po ciebie!
Sam sobie grę strolujesz, nie?
Jadę po ciebie!
Po mnie.
Bo Mańka trzeba wziąć. Chodź, bo Mańka trzeba wziąć. Chodź.
Młyńka bańka? Młyńka bańka?
No dawaj, Mańka trzeba wziąć.
Okej. To biorę ammo do snajpy.
Trzeba jechać. Trzeba jechać do a. a.
Uuu.
Jedziemy po Mańka.
Po co?
No bo on nam da jakąś bronię.
No jedź do niego!
Jedziemy. Jedziemy do Mańka. Maniek, czekaj tam.
Jedź!
Trzymaj się, Maniek.
Ej, co jest?
Maniek, jedziemy tam do ciebie. Paliwa nie mamy. Mamy. Jedziemy. Maniek. Czekaj.
Zamknij ryj.
Maniek, chodź tu. Maniek.
Jeden.
I znowu nam będzie. No i znowu Maniek.
Maniek! Ej, no Mańka goń! Maniek, bańka, e! Młyńka bańka!
Maniek! Maniek! Maniek!
Młyńka bańka!
Maniek!
Chlupka! Pa! Pa! Wow! Ej, młyńka bańka! Ej, młyńka bańka!
I blokowana, stopowana, teraz płynę jak Niagara, czuję, czuję się jak teraz Polska Berberni.
Ej, młyńka bańka, Boże! Ej, ja ten młyńka bańka tak ucie... O!
Maniek!
Ej!
Maniek, gdzie ty jedziesz?
Ej, no młyńka bańka mi ucieka! Dobra, nie! Ej!
Ma... Witam jednego widza na live.
Nie no, Maniek!
Maniek nam ucieka!
Maniek! Dobra, Maniek!
O!
Wjeżdżam i cię nawalam, nie? Ej! Pa! Co za debil!
Widzowie, Maniek mnie zwalił z mostu.
Ej! Dostał, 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 dostał!
No weź mnie do... Weź mnie!
Po co?
Witam trzech widzów na live'ie! No bo ja chcę Mańka gonić! Po godzinach, tak jak do rzeka, co dzień robię muzę i tak kółko układam. Wersa, wersu, potem studio.
Ej, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie!
No to chodź!
Dobra, a...
We dwóch spamią. Czekaj. siedemdziesiąt cztery. No najlepiej. Jezu, mój ping jest duży. No ja, no. Maniek nam grze popsuł.
Możecie coś pisać na lewie, na czacie jak chcecie. Ej, napiszcie jaką muzykę chcecie.
Imo.
No.
Imo. Chłopie, kiedyś areny były i to było lepsze.
Widzowie, napiszcie jaką muzykę chcecie.
Areny, areny były takie O P.
No.
One były tak dobre. Dawaj to gramy.
Ja się pytam widzów, jaką chcą ten. Mm, muzykę.
To się nie pytaj. <laughs> Czy ty, Rojanek, mnie wyzywasz?
Nie.
Na pewno?
No, no.
Na pewno.
No, no.
No gaps!
No, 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 no.
No gaps! <laughs> Ej, a ty, Rojanek, wiesz o tym, że jak ja wrócę od taty, to ja będę miał tego skina? Albo nawet jeszcze dzisiaj może.
No i dobrze.
Tabletki na sprzedaż, jestem jak aptekarz na twoich baletach. Jest pełna saszeta w piksach.
A i lubisz Malika Montana?
Ty lepiej wyglądasz w bieliźnie, najlepiej bez niej oczywiście. Najchętniej bym z tobą już wyszedł, do domu już Ogólnie nie słucham go, ale nic tam ogólnie do niego nie mam, więc jest git, nie?
Ja go lubię.
Ogólnie on, on, on jest git.
No.
Ja pamiętam, człowieku, jak on kiedyś tam chyba dzieciakom na Dzień Dziecka dał pieniądze.
No, dał.
On, on normalnie dał im chyba tam z pięć stów i powiedział, macie na lody.
No.
<laughs> Nie no, chłopie, jak on by mi dał pięć stów, to na pewno bym kupił lody, nie?
<laughs> No, na pewno byś kupił.
Tymczasem, tymczasem te trzynaście tysięcy pięćset fałdolców na moim koncie.
A on. Na co wydałeś, a ty? Na lody!
Nowa podkładka, nowa podkładka, jeszcze kilka tam fałdolców, pakietów czy coś, nie?
To samo. Wydałeś na lody. Na co wydałeś? A ty? Na lody! A na ile? A ty? Sam nie wiem.
Ile kupujesz tych lodów? E, trzynaście tysięcy pięćset.
<laughs>
<laughs> Ile kupiłeś tych lodów? trzynaście tysięcy pięćset.
Tarara, jono, tarara, jono, pata, pata, jedna tabletka, to dopiero start.
Ma małe jądro. Tak?
Spas! Legendarny spas!
Nie! Nie!
No i wiesz co się dzieje? Tak, może stać.
Serio?
Tak. Dead!
Żartujesz.
Nie.
Nie! Nie!
Mój sparzyk kochany!
Ja. Co za farciarz.
Nie, właśnie, ja to, ja to trafię.
Wycisz tego streama.
Ja mam wyciszonego.
Ta.
Tak.
Nieźle.
Chłopie, w- wiesz, co się dzieje?
dziewiętnaście, dziewiętnaście.
Spokojnie! Ja go zaraz dojadę.
Nie no, ja nie będziesz taki pewny z spazem, bo już się jak cię ktoś serio zabije, to już nie będziesz taki.
Właśnie ze spazem jestem pewny. Bo ze spazem mam najlepszego aima.
Nie no, pewnie masz.
No, ty masz lepszego, ale ja też mam.
Ej, na mnie?
I to. trzydzieści trzy white?
Chodź, bo ty masz spazika fajnego takiego.
Nie wiem, jaki mam, no. O wow!
No i wbił mi do boksa, super, nie? Ogólnie jak ja lubię takich pedałów.
No może byś mi otworzył.
A co ja mam ci otwierać, ty?
Czekaj, ja...
Gościu. Sto? Ej! Proszę cię, proszę cię.
O, ja muszę ucieknąć. Sorry, sorry. Nie, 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 nie.
No, za bardzo pewny byłeś z tym spazem.
No.
No i co? No i byłeś taki pewny z tym spazem.
Ja. No i we dwóch.
A gówno zrobiłeś.
Ja chciałem mieć macy, tylko że mi się skończyły.
Sam, cokolwiek. No.
Ja też nie. Chodź do lobby.
Gramy dalej.
No ale ja nie chcę rankedów grać.
To normalne.
No.
Nice, G. Wycisz na chwilę streama.
No mam wyciszonego.
Ale nie, żeby ciebie w ogóle nie było słychać.
No. No to mam wyciszonego.
Ale nie, żeby nikt cię nie słyszał.
To czekaj.
Cię nie słyszeli.
To czekaj.
Żeby ludzie ciebie.
Dobra.
Jutro będę miał.
No to spoko.
Jakby jak wrócę od taty, nie?
No to spoko.
Bo dopiero jutro mi da kasę. Jak będę u niego.
Ej, widzowie, napiszcie, jaką nutkę chcecie.
Żyjemy kurę i dół w morzu bezczelni zaznań. Nie, unrankeda.
A, bez kitu. Daj, on, on rankeda.
Tak może chociaż nie przypominasz mi cud, zacho, na słońce.
No, masz rankeda! Dawaj czanie ubierz.
Nie.
To ja sobie ubieram to gówno
Aj.
and Candy X.
Czekaj, ja sobie robię TikToka.
A D J wanna pizza, now here you go, I had a hot
Streaming na YouTubie! Wbijajcie nick Rojanek, streaming na YouTubie. Robimy.
Zapraszamy.
Zapra zapraszam na streama.
<laughs> Nie, nagraj od nowa.
Co mam powiedzieć?
Po prostu, siema widzowie, mam streama na YouTubie, wbijać i tam podajesz nazwę.
Siema widzowie, wbijać... Co?
Siema widzowie, wbijajcie na mojego streama na YouTubie i podajesz nazwę.
Siema widzowie, mam streama na YouTubie. Wbijajcie, podajcie... Ja zaraz wam podam nazwę w koment... Będziecie mieli w opisie nazwę i tu, tu gdzieś.
Z nie, dobra, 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 usuń, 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 do wycięcia. E, siema widzowie, mam streamkę na YouTube'u, na, Boże, siema widzowie, mam streama na YouTubie, zapraszam, Rojanek siedemdziesiąt cztery, to moja nazwa, zapraszam.
No i no. Siema widzowie, mam live'a na YouTubie, zapraszam was bardzo serdecznie. No, tutaj w opisie, w opisie będzie nick i tutaj jeszcze wam pokażę mój nick, tu gdzie, no tu gdzieś będzie. Fortnite'cik, cyk.
Nie, stary, bo ty to za źle, ty to źle robisz.
I tu
Sprawdź tą nazwę, jaką masz.
Rojanek.
Sprawdź.
Rojanek.
No, no to powiedz tak, siema widzowie, mam streama na YouTubie, zapraszam, Rojanek, to moja nazwa, zapraszam.
Siema widzowie, zapraszam na mojego live'a na YouTubie. Moja nazwa to jest Rojanek. Więc wbijajcie, podawajcie jakie muzyki też chcecie, to ja będę puszczał. Fortnite'cik, podawajcie niki, to będę z wami grał. No dobra, widzimy się na streamie. Siema widzowie.
<laughs> Co ty robisz? Dobra.
Ej, ogólnie mam jedną osobę na live'ie tylko. Na razie.
A jaką?
Nie wiem. Nie wiem, kogo ja mam.
Ej, ale mamy takie bot lobby, że... Jajko.
Jajko! Ja zaraz będę musiał ładować telefon.
Ale śmieć!
Ej, ogólnie mam jedną osobę na live tylko.
Ty, mordo, bo ty mnie leczysz, ty idioto.
<laughs> Jajko!
That's...
D. Ja zaraz będę musiał ładować telefon.
Everything with go, Ja też sobie mam puszczoną piosenkę na Spotify'u, nie?
No, moim widzom puszczam ogólnie.
Wiem, wiem, wiem.
Czy widzowi teraz puszczam? Tylko że chcę się dowiedzieć ogólnie, jaką on chce mieć muzykę.
Jaką?
No nie znam, puszczam jakieś randomowe. Niech będą jakieś randomowe się puszczają. Bo ja mam składankę. Składanka mi się zrobiła.
Wiem.
Ja idę chyba. Idę w typa.
Ja tam, ja tam chłopie mam tego. Ja na swojej playliście mam osiemdziesiąt muzyk, nie?
Ja chyba ze sto mam.
Około. Ej, dobra, nie gadaj, że znów będę Candy Axem grał przez dwadzieścia lat, nie?
Czemu?
Bo jak ja człowieku mam jakiś pickaxe i znów mi się spodoba, to ja będę nim grał dwadzieścia lat teraz, nie?
Hm.
Też jak masz, też, też jak czasami masz człowieku, że masz jakiś kilo, spróbowałeś nim zagrać tak dalej i tak po prostu tak nagle teraz będziesz nim grał przez dwadzieścia lat, nie?
Mój lud z niego. No, no. Nawet przez więcej. Hej. Hej. Coś dać? Hopczyku.
Jedzie na mnie, na mnie, na mnie!
Masz problemy.
Dobra, nieźle. Jeden, jeden, drugi, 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 drugi.
On miał egzotyko.
Jest idiota.
To jest jego.
Dawaj teraz jego full. Możesz. Czekaj, ja na niego zlecę.
Weź zleć. Tylko że...
Ej! Dobra. Nieźle.
No, najlepiej.
Co za śmieć.
Szmata.
Czemu tobie streama słychać w tle?
Nie wiem. Hej. Hej. Coś dać?
Co za debil. A ty masz puszczonego streama na drugim tym monitorze?
Tak.
Co?
Znaczy, no ja nagrywam na drugim monitorze. A tak ogólnie, no to... Komentarze czytam. Ej, trio mnie taki zaprasza.
To wycisz, wycisz wszystko.
Ten... No mam wyciszonego. Z tym słodkim głosem. Co to kurwa, napad? Nie napad na bank, tylko napad na but, bo...
Jakie trio cię zaprasza? Żadne trio, chłopie. Gramy, bo jeszcze będą jakieś C rundy walić.
No to jestem słodką kurwą.
No i co, chce ktoś zagrać?
Co?
Chce ktoś zagrać, czy nie?
Już ci mówię. Ale jeszcze nikt nie ten, nic nie napisał.
To do Krakowa i do Wrocławia i do Zbychowa. Bardal Bambi,
To...
Masz jakieś talerze?
Koledzy? Nie. A podasz mi ładowarkę?
Już je? Nie, sam sobie podaj.
No proszę.
Nie!
Nie.
Co to jest?
No nie krzycz. Jezu, zapomniałem znieść. Jakby to widzowie, nie czytam czatu.
Bla, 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 bla.
Jestem.
O!
Ojciec Ojciec mi do pokoju wbił.
Jasna Królewna. Jak zawsze.
No.
No to polecimy klasyczkę. O! O, ale pompa niebieska mi wyleciała. Ej, ja chłopie, mam, przysięgam ci, że to jest najlepszy lód na świecie.
Co masz?
Gówno.
O! Znam ją, chociaż jest obca. Ej! Ground Zero.
Na mnie? O, kocham.
Ja kocham Ground Zero.
Chociaż, że usunęli tą jedną część.
Znam ją, chociaż jest obca. Ej! Osa. Ej!
Za sto trzynaście?
Osa. Ej! Leży. Osa. Ej! Osa. Ej!
Chodź do niego, chodź, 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 chodź na niego.
Ej! Osa. Ej! Wjeżdżam ten wokalek ostrza. You taking me higher! Slime, style, can't be! You take me where forever you and me.
Ej, tam się biją, tam się biją, tam się biją.
You taking me higher.
Zamknij ryj!
Na sztukach, stewardessach, S M S-ach, na nutach, klawiaturkach, laserach, światłach, S M S-ach.
Zamknij... <laughs> No zamknij już tą mordę głupią, no. No zamknij się już!
Powstałem baby gata nie trans.
Zamknij się. Zamknij się.
Stewardessach, w S M S-ach, na nutach, klubach, na dziewiętnaście trzydzieści dziewięć!
Zostało dwadzieścia sześć? dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć. Co?
Co?
Ale śmieć!
Cheater!
Nawet nas na tym rozwalają, to jest najlepsze w ogóle.
No.
Znam, chociaż jest. Ja uciekam.
A jeden dalej będzie! Haha! Co za parciarz! Dostał sto sześćdziesiąt pięć około. No jest dead S. Zabili go jacyś pedały. Koledzy, znaczy. <laughs> X Rojanek.
No.
X seks Rojanek.
<laughs> Bana dostałem.
<laughs> Co?
Bana dostałem.
A za co?
Za nic.
Nie, serio dostałeś bana?
Żartuję! Nie.
No, bo za to bana się nie dostaje.
Stewardess w S M S-ach na nutach, klubach, na ławkach, laserach, światłach, S M S-ach. To trans, baby, get me clown.
Oj, oj, oj. Zamknij mordę, proszę cię.
Ale ja lubię Ground Zero.
No to zamknij mordę, słuchaj tego, ale nie, nie śpiewaj mi. Wiesz, co tutaj się działo na elicie?
No, pamiętam. My mamy już dwie historie i dwie pamiątki. Z tym krzakiem i tutaj.
No tutaj ogólnie fajny klacz był, nie?
No.
Nie, klacz, klacz to nie był. To nie był klacz.
To był double kill.
To był bardziej... To był... Nie wiem. Po prostu był...
Double kill.
Mm, po prostu było proplayerstwo i tyle.
No, ogólnie to my stajemy się pro playerami.
Za dobry jestem. No, stajemy, no. Jeszcze widzę.
That's
A ja pompy nie mam nawet.
on me, on me, on me. Come on, come on with me. No, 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 no. Oh, no, broski. Oh, no, bro. What the fuck? Come on, come on.
dwadzieścia dwa?
Okay. On me.
Dostał? Znaczy nie dostał, co ja mówię?
Come me, come me.
No ale zamknij ryj! No jesteś debilem głupim. No jesteś Rojanek debilem.
Czemu?
No nie, no!
Gdzie?
Nie gram w tą grę zaraz. Ja jakiś śmieć zabija, który chłopie ma takiego kraka. Że jego patrzysz jak głupi. Jesteś blisko mnie. Tego grać nie umie.
Bardzo nie umiem.
No i zabuduj mu może górę.
No, ja, nawet matsów.
Jakbyś myślał.
Gdybym miał matsy.
No, to by było fajnie. I najlepiej z jego rzeczy.
Już mam.
A, on miał pompę, nie? Miał.
Nie.
No nie wcale.
Nie miał. <laughs> Co ty robisz?
Nie wiem, nudzi mi się. No co? Nudzi?
Za sto osiemdziesiąt? Pozdro. Co za debil.
O, koronka.
Człowieku, co ty? Wyszedł z gry. Ej, miał mityka, o.
Daj!
Dzięki, mordo.
Aha. Mhm.
Ale on to dla mnie przyniósł, człowieku. Co ty sobie wyobrażasz?
Mhm. Ja zabiłem go, ale...
Ale to, ale to on dla mnie to przyniósł. Wiesz o tym.
szesnaście white? siedemnaście white!
Nice, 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 nice. Ja się leczę, bo ja mam kraka totalnego. Gdzie?
No ja pierwszy dwóch, sorry. Nie idź, nie, nie, nie. Nie idź, nie idź, nie idź.
Dobrzy są, nie?
No tak to jest średnie, nie są tacy aż. Musimy we dwójkę wbić. Bo ja czułem się zapewne trochę.
Aha. Hmm. Stoi tu. Co robimy?
No dobra, chodź. Chodź, chodź, chodź. Ja od góry, czekaj. Mam coś. Dobra, możemy.
Jesteś tego aż tak pewny.
Dobra, idę, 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 idę.
Uważaj. Nie, nie psuj, nic nie psuj. Nie psuj, proszę cię.
Musimy ich zabić. Chodź.
Oj!
Aha.
Uważaj, uważaj, uważaj!
Jak się nabrał. Dobra, ja daję ten i lecimy.
Nie, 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 nie. Plecy ogólnie tam są, nie?
Spoko, spoko.
Nie, nie dostałem snajpy, bardzo dziwne. Ej, bardzo dziwne zjawisko, nie dostałem snajpy. A z pleców mieliśmy chłopa, który miał snajperkę. Było najdziwniejsze. Ej, to było najdziwniejsze przeżycie mojego życia.
Co oni mają?
Ej, co?
Co oni mają?
Ej, ale what the fuck?
A, spadł. O, ja też.
Idiota na mnie, idiota na mnie!
siedemdziesiąt pięć. Dex! Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeden, jeden.
Daj mi go, daj mi go, daj mi rzeczy za go full. Proszę cię. Leczę się. trzynaście H P. Pozdro. Oj! Ej, zamykaj, zamykaj!